Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotrek, to jest program Kuźnia Smaków. Jak widzieliście w poprzednim odcinku zaprezentowałem Wam przepis na ciasto na pierogi w różnych smakach. Dziś zajmiemy się farszem do pierogów ruskich. Zobaczcie, jak go wykonać. Co nam będzie potrzebne do przygotowania farszu na pierogi ruskie? Cebulka, dosłownie jakieś 3-4 małe cebule, 300 g ziemniaków, sól, pieprz oraz twaróg. Ja daję twaróg wędzony małosolny i do tego czosnek. I to wszystko, nic więcej. Więc przechodzimy do wykonania. Ziemniaki ugotowałem wcześniej. Wy też tak zróbcie na samym początku, gotujcie i ostudźcie ziemniaki. Pierwszym etapem będzie zeszklenie cebulki oraz dodam jeszcze dwa ząbki czosnku, łyżka oliwy z oliwek i dodaję cebulkę. Chwilę sobie podsmażymy, a następnie połączymy wszystkie składniki. Doprawimy i będzie gotowe. Do ugotowanych ziemniaków dodaję ser oraz podsmażoną cebulkę z czosnkiem. Wszystko sobie teraz dokładnie wymieszam. Niestety rozładowała mi się kamera, dlatego teraz to będę nagrywał. Co teraz robimy? Ten farsz musi być bardzo dobrze doprawiony, inaczej nie uzyskamy odpowiedniego smaku, takiego jaki chcemy. 3 szczypty soli, 2 duże szczypty pieprzu. Wymieszajmy i spróbujmy. Rozwałkuję teraz ciasto na bardzo cienki placek. Wykroję krążki, będziemy lepili pierogi. Do pracy.
Moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Zrobiłem dzisiaj pierogi ruskie. Możecie również zasubskrybować kanał tutaj na dole, zostawić łapkę w górę, a po więcej już niedługo. Trzymajcie się. Hej!